Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Amok i zapraszam was na kolejny odcinek. Nie wiem który, wybaczcie mi, nie wiem który, nie sprawdzałem, bo jeszcze nie wchodziłem na YouTube'a, żeby zobaczyć który to odcinek. Bo przed chwilą nagrałem poprzedni, który pewnie oglądaliście w poniedziałek 1 września, nie wiem, w poniedziałek 1 września, w poniedziałek 2 września, nie wiem kiedy ten wrzucę. Zobaczymy. Zobaczymy. Ja to teraz gram na żywo, nic, żadnych ścien, żadnych cień. Boże, to jest hardcore? Ciul! Dostaniecie dłuższy odcinek. Tak, to jest myśl moja. Ten odcinek będzie dłuższy, który nagram dzisiaj ostatni. Mam nadzieję, że nie będę miał tu żadnych banów i tych innych, ponieważ dawno, strasznie dawno nie grałem w BF-a, powiem wam. Oj, dzień dobry! O, nie, ja nie umiem sterować tym. Lol, jaką mam teraz frajdę, jak gram po raz... Flary! Wypierdalam stąd! Czy ktoś tu będzie? Tu zawsze ktoś jest. Tylko ciekawe, czy ktoś jest akurat z wrogów. Nie trafisz mnie, frajerze. Nie. Dostałem, no! Jakim kurwa cudem? Dobra. To jest taki failik. Wiecie, ja powiem wam tak. Ja w BF-a nie gram dla frajdy, znaczy trochę dla frajdy gram, prawda? Bo to jest taka frajda w graniu. Gram w BF-a po to, aby się odstresować. Wy widzicie moją reakcję na dane rzeczy, a ja nie gram dla wyniku. Dla mnie wynik jest nieważny. Może być nawet 30-0. O nie, Viper. Jest! Frajerze, nie polecisz! Nie! Dałem się zrobić w wała. To jest ten sposób na zginięcie. Tak. Dałem się zrobić w wała. Już tego nie zrobię. Dobra, będę miał F8, F35. Ciul go wie. Tak, wiecie, to jest właśnie takie robienie wała. Stajecie komuś przed celownikiem, on po pewnym czasie się denerwuje, że tutaj mu stoicie i strzelacie pod siebie i giniecie. To jest właśnie robienie siebie w wałka. Aha, ci już zginęli? Tam ktoś wyskoczył. Dobra, tutaj troszeczkę zwolnimy. Czy tutaj ktoś jest? Frajer! Lol, prawie się dałem zrobić w konia też znowu. Znaczy w sumie nie, ja nie lubię się robić w konia, tylko po prostu ja rozumiem ich grę.
Czemu nie trafiam? Nie! Tu jest budynek, dobra. Znowu trzeba zlecieć w górę, tylko nie pamiętam, na jakiej <laughs> wysokości ja wzlatuję. Czekajcie, czy te punkty lecą w dół czy w górę? No jasne, że was pożywamy. LOL! Co ja w tym momencie powiedziałem, to ja nie wiem. Nie, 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 nie. Nie! Panie! Niemiec płakał, jak się wypieprzył. Coś za mną leci. Ktoś za mną leci. Jakieś dzieci. Tutaj, tu są. No dobra. Ktoś mi siedzi na ogonie. Wiedziałem. A, frajer. Nie, Al Capone! Znaczy, what? Jaki Al Capone? Al Capone to był jakiś tam mafiozo czy ktoś tam. Nie zdejmiesz mnie, frajerze! Bo ja lecę. Lecę tutaj. Lecę na tą budowę. Po to, aby mieć krowę. Lol. Czekajcie, czy ktoś tutaj... No, po ciul mi jest robot. A może się przyda? Czekajcie, zrobię taką rzecz, którą chciałem zawsze zrobić. Whee! Lecim w dół. Mam nadzieję, że się nie rozwalę, jeżeli się rozwalę, to stąd skakuję. Dobra, przeżyliśmy. A czy w sumie nie spadłem z całej... <gasps> Nie spadłem z całej budowy, lol. Spoko. Wiem, że jest drogi transporter. O, fajny jest widok. Czekajcie, którym się... Tym się spawało? Tym się spawało, spoko. Spróbujemy kogoś zabić. I get a trolley. Znaczy, chuj, nie pamiętam, jak to leciało. Dobra, jest tam jaki... Jest czołg, jest czołg, jest czołg, jest czołg. Dobra, cicho, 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 cicho. Może mi się uda. Nie! Frajer! No, rozwalił mnie w piździet. Skaczę na śmierć. Dobra, przejmijmy punkt. Może mi się uda. Może mi się uda. Dobra, schowajmy się tutaj gdzieś. Dobra, to nasz. Na szczęście to nasz. Przejmijmy punkt. Bo w tej grze należy przejmować punkty, a nie opierdzielać się, jak to robią niektórzy. Plac budowy, dobra. Przejmujemy, zobaczymy, czy mi się uda. 200, dobra, 400. Nie! Nie widzisz mnie.
Okej, ładunek C4 mają pod sobą, więc spieprzam stąd. Mogę ich zajść tędy. Rozwalił ich, dobra. Spoczko, kolesiu, rozwaliłeś ich, zajebiście. Czekajcie, tutaj ktoś jest. Tu jest ten czołg! Nie, ktoś mnie napieprza! Z przodu! Z przodu mnie napieprzają! Czemu zacząłem gadać jakimś dziwnym językiem? Nie wiem czemu. Ła! Coś mi się z językiem działo przez chwilę. Viper! Teraz wejdę, ale się już nie dam sterować. Dobra, teraz jestem głównym dowodzącym. Nikt ze mną nie leci, bo tylko ze mną latają jakieś dzieci. No! No! Kto? Ale frajer! Nie, ja teraz robię coś takiego. Nie lubię, bo... Kurwa, jak denerwują mnie osoby, które wlatują we mnie specjalnie po to, aby zrobić sobie zabójstwo. Jezu, jeżeli tacy nie umieją grać, to po co się w ogóle pakują do gry? Nie rozumiem. Sam lubię czasem wlatywać kogoś, no ale nie w ten desen. Dobra. Jest też jakiś koleś w A coś tam. A, A, W, P. A, W, P to jest broń. Ciekawe, czy ktoś tu jest. Tam jest koleś! Tu jest Kaź, że koleś. Jest koleś. Patrzcie jego z frajerem. <laughs> Frajer ucieknie tędy. No fucking way. Tak, moja reakcja na to jest niezastąpiona. Co to kurwa ma być? Ja w niego strzelam, pakuję, kurwa, wrzuciłem mu granata do dupy, a nie, on dalej żyje, on dalej musi żyć, nie, niestety, ty musisz zginąć, bo on jest lepszy. Dobra, Viper jest znowu mój. Mam nadzieję, że jakiś frajer... Dobra, jest jakiś koleś z przodu. Dobra, tak się lata Viperem, patrzcie na to. Co to za plamy? Gdzie jest ten Viper? Tam jest jakiś... Masz, bierz go, bierz go! No przecież ja go naprowadzałem. Co to? Nie, ja się rozpłaczę. Nie, żartowałem. Nie jestem aż takim frajerem, żeby się rozpłakać. Bo to jest tylko gra. Tu się wygrywa. Nie, to może aż nie aż tak. Lećmy. Teraz pokażę wam, jak się gra po frajersku. Może nie, nie będę frajerem. Ale tu macie na przykład helikopter, który zdejmujecie.
Bo jest frajerski. I robicie mu tak. A, prawie. Wlatujecie w niego. Przed chwilą mówiłem, że to jest głupie, ale czasem zdaję sobie sprawę, że to jednak jest gra fair. Ło! Dobra. <laughs> Wyskoczyłem w ostatnim momencie. Nie! Nie, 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 nie! Frajerzy! Znowu zaraz się zdam. Gdzie jest ten koleś, który tutaj wjechał przed chwilą jeepem? Jebnie! Jest, ale zabiłem chociaż jednego. Uff. Jak ja się cieszę. Nawet o tym nie wiecie. Jak ja się cieszę. O, ktoś tam widzę miał niezły trik. Kładziecie C4 na, dajmy, samochód i wjeżdżacie w czołg i wysadzacie. No, taki Allah Akbar. <laughs> Rozumiecie, o co chodzi. Dobra, rozstawieniu to może nie będę szedł, no ale tutaj mi bardziej pasuje. Dobra, czy ktoś tu jest? Tak, tu jest cisza, spokój. No to dobrze. Plac budowy nasz jest świetnie. Tu się boję wsiadać, bo tu czasem kładą nasi kochani chłopcy, przeciwnicy, kładą C4, czy tam Claymore i wy wsiadacie tutaj i wiecie. Może trochę strach przejeżdżać tamtymi drogami. Dobra, może teraz pojadę. Ups, spokój jest. No tak. Tutaj lepiej nie jechać środkiem. Przyjmiemy sobie B, tylko jeżeli uda mi się tam dojechać. Oczywiście zaraz wpadnę na jakąś minę. Będę o tym dobrze wiedział. Zabrałbym cię, gdybym wiedział. <gasps> Tu jest 4, lol. Ale zajebisty jesteś, koleś. Kładziesz minę na środku. Nie! Ale Amok, ta mina musi być na środku, bo to jest mina przeciwpancerna. Zamknij mordę. Miasto. Dobra. Myślę, że... O Boże, to ma 909 tiketów jeszcze do końca. W sumie my przegrywamy, więc... Musimy, chłopaki, się sprężyć. Bo oni nam... No, rwą dupę, a my tutaj już gramy 12 minut. Znaczy w sumie ja gram 12 minut. No chłopaki. Haha, frajer. Nie, coś źle leci.
Panowie, cel przejęty, możemy wracać do bazy, odbiór.
Dobra, wyskoczyłem. Ale zginęłem, no czemu? Czemu? Tam widziałem kolesia któregoś ten. Ta, popełniał samobójstwo. Jakbym chciał popełnić samobójstwo, to wszedłbym w menu i kliknął popełnij samobójstwo. Czekajcie, te punkty lecą w dół czy w górę? Jeżeli lecą w górę, to one lecą w dół. Dobra. Kurort weteranów. Tak, to dostaniecie jakiś taki dłuższy odcineczek. Taki wiecie, taki specjal. Nie wiem, kiedy to wrzucę. Frajer. Ktoś tam jeszcze jest? Nie wiem, kiedy to wrzucę, ale no, po prostu mam taki mindfuck teraz w głowie, bo zabiłem tego kolesia. Może się przestraszyłem, że tutaj ktoś jest. Tam jest ktoś na kurortach, ale nie chce mi się tam biec. Może tam pojadę? Frajerze, odsuń się. Jadę na kurorty wroga. Frajer, wjeżdżasz sam. Z buta wjeżdżasz. Nie, bo on mnie zaraz zdejmie, chłopaki. Uciekajmy. Nie, no chciałem mu granata rzucić jeszcze do tego, ale jestem frajerem i nie umiem grać. Czekajcie, nasze punkty lecą w górę czy w dół? Ja już nie mam kompletnie pojęcia. Zaraz zobaczymy. 3, 2, 1 i punkty w dół czy w górę? A mnie noga napieprza. Oczywiście punkty wroga lecą w dół, a punkty nasze pewnie w górę, co? Żeby było trochę trudniej. Ach, zmęczenie. Dobra, lecą w dół. Spoko. O, tu jest fajny trik. Frajer. Dałem się wrobić. Frajerze. Teraz nie będzie śledził. Bum, cyfy krzy, chłopaki, bum, cyfy krzy. Nie ma takiego bycia.
Macie tam snajpera, odbiór.
Dostał dwa razy. Przynajmniej tak mi pokazało. Lol, lag? Czy mi się wydaje? Super, wywaliło mnie. Ciekawe z jakiego powodu. Dobra, widzimy się za chwilę, jeżeli wrócę do gry. A jak nie, to dobra. Jeżeli to jest wina mojego neta, to was przepraszam, bo to pewnie wywaliło mnie z powodu tego, że mi ostatnio coś internet szwankuje. Zobaczymy, czy utracono połączenie? Utracono połączenie. Czy mi teraz... Czekajcie, wejdę w grę online i zobaczę, czy będę miał serwery. Jeżeli nie będę miał serwerów, znaczy po necie. Więc sami się przekonacie, czy okej, czy nie okej. Lola, chciałem zrobić taki dłuższy odcinek, no.
Wiecie, ostatnio coś net ja szwankuje i co jakieś praktycznie 3-4 godziny wywala mi internet, no nie wiem. O właśnie, nie udało się połączyć. Pewnie utracono połączenie tak samo. Nie, z tym się nie udało. Ale pewnie serwery EA padły, więc... Dobra, ja już nie będę ten. Jeżeli będzie mi się chciało i nie zapomnę, dołączę wam jakiś drugi odcinek do tego. A jeżeli nie, to i tak macie 16 minut praktycznie, więc to wam chyba styknie, co? Zawsze jakieś tam umilenie w czasu itp. Dobra, więc jeżeli się podobało, zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie kanał i na razie cześć. A i nie zapomnijcie o Facebooku, bo tam się pojawiać będzie dużo informacji, zbędnych informacji, więc cześć. Yo!